Ha! My dzisiaj rozmawiamy, proszę Państwa, oczywiście także o euro, ale w kontekście szukania plusów z tej całej sytuacji, prawda?
Tomek jest w dobrym humorze. Tak.
No tak, że szklanka jest do połowy pełna.
No tak, no tak, cały czas o euro, cały czas o euro, proszę Państwa.
No z chłopakami w kuchni tam się, proszę Państwa, dzieje, ale mam suchar.
Dobrze, że mamy wspaniałych gości, mamy kolejny bardzo ciekawy temat, bo tak to za dużo mężczyzn tutaj, naprawdę, więc cieszę się, że właśnie teraz witamy tych oto gości na naszych kanapach, a temat bardzo ciekawy i bardzo ważny i poważny, ponieważ będziemy mówić o tym, jak wspierać nastolatkę, która się odchudza, jak pomóc jej i psychicznie, i fizycznie dojść do takiej formy zdrowej formy i to podkreślamy.
To prawda, to suchar będzie później.
Chodzi tutaj po prostu o zdrowie, żeby po prostu czuła się dobrze, żeby dalej mogła się dobrze rozwijać. Mamy tutaj osobę, która właśnie przeszła taką metamorfozę w wieku 17 lat, ale o tym więcej Tomek.
Dzień dobry.
Proszę, przedstaw.
Jestem Dominika Wadach. Dzień dobry, witaj
Tak, dzięki.
Dzień dobry.
serdecznie. To miałaś 17 lat.
Tak, miałam 17 lat.
Kiedy... A o ile wtedy kilogramów za dużo?
No, sporo. Tak myślę, że tyle, ile schudłam, to 20 kilo za
20
20
dużo.
kilogramów.
kilogramów, bardzo dużo.
Mhm.
A także Magdalena Depa-Muniak, dietetyczka. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Dominika, ale to zacznijmy od ciebie. To jest rzeczywiście plaga. Jak spoglądamy na statystyki, nie jesteś odosobnionym przypadkiem, bo nasze dzieci, nasze nastolatki i nastolatkowie tyją najszybciej w ogóle w Unii Europejskiej, a u ciebie z czego się wzięły te dodatkowe kilogramy?
Ja ogólnie bardzo dużo sportu uprawiałam. Kochałam szermierkę.
Aha.
Miałam bardzo intensywne treningi, po 3 razy w tygodniu, po 2 godziny. Ja miałam wtedy 10-12 lat.
Mhm.
Co weekend turnieje po całej Polsce, jeżdżenie. I po prostu było dużo tego sportu.
Mhm.
Ale w pewnym momencie już przestało mi to sprawiać radość i się skończył sport.
Mhm.
Mhm.
Też jeszcze wtedy osiągnęłam Mistrzostwo Małopolski w swojej kategorii, więc to było już takie zwieńczenie, taka wisienka na torcie.
Mhm.
I osiadłaś na laurach.
I się skończyło. I właśnie w tym momencie tak samo z jedzeniem się skończyło. Zaczęłam strasznie wybiórczo jeść.
Mhm.
Naprawdę warzywa, owoce nie było kompletnie w mojej diecie. Zaczęły się chipsy, fast foody, słodycze, słodycze i jeszcze raz słodycze.
Mm. Czyli takie świństwa po prostu.
Tak, no i oczywiście smażone jedzenie, bo innego nie było opcji
Mhm. Hmm.
I mało sportu.
obiadowej.
Hmm.
A właściwie zero nawet.
Zero sportu praktycznie.
I jak szybko przytyłaś? Bo rozumiem, że w tym momencie tak zaczęłaś nabierać.
To się tak rozkładało, to nie było tak nagle bum.
Mhm. Mhm, oczywiście, stopniowo.
Stopniowo i tak najbardziej właśnie w gimnazjum przytyłam.
Mhm.
Mhm.
I no to było troszkę, znaczy ja do tego nie dopuszczałam tej myśli, że jestem większa, że jestem grubsza.
Mhm.
Ja to akceptowałam, moja rodzina, moi rówieśnicy też.
Mhm.
Nigdy nie usłyszałam jakiegoś wyzwiska w moją stronę, naprawdę.
Mhm. I bardzo dobrze oczywiście. Myślę, że dlatego też miałaś pewnie taką siłę, żeby dokonać jakiejś zmiany. Ale jestem ciekawa właśnie, jak to się wydarzyło, że pomyślałaś, dobrze, teraz muszę coś zrobić z tym, bo może jednak to nie jest zdrowe, prawda, że tak dużo przybrałam kilogramów.
Mhm.
Pierwszym takim sygnałem był problem zdrowotny. Zaczęłam w sercu czuć przeskoki.
A czyli czułaś to po prostu fizycznie.
Tak.
Mhm.
I się bałam, że coś jest nie tak. Okazało się, że mam przerost lewej komory. Jest to spowodowane nadmiernym wysiłkiem ze sportu.
Mm.
Więc okej, trochę się uspokoiłam, ale pamiętam do dzisiaj.
Mhm.
2017 rok, niedziela.
Mm.
I ja tak coś we mnie pękło. Ja się bardzo wstydziłam tego, bo nagle zrozumiałam, że jestem większa i nie akceptuję siebie.
Mhm.
Zeszłam na dół do mojej mamy i się tak pierwszy raz rozpłakałam przy mojej mamie.
Mm. Mm.
Taka szczera rozmowa. No i poleciało. I powiedziałam, że sobie nie radzę z tym, że się wstydzę. I tak, no naprawdę, mama tak jakby wiedziała od dłuższego czasu, że coś jest nie tak, ale tyle miłości i wsparcia, co ja otrzymałam. Od razu, że Dominika, nie martw się, lecimy do dietetyka, załatwimy to, super będzie przygoda, zobaczysz.
Mm.
I właśnie w taki sposób odkryłyśmy panią Magdę.
No właśnie, o właśnie.
Właśnie, bo lecimy nie do dietetyka, ale do nawet dietetyczki,
Tak, tak.
Tak.
która to zabrała się do pracy.
Mhm.
Bardzo często mamy problem z nadwagą naszych dzieci i za każdym razem o tym mówimy głośno, że dzieci się nie odchudza. Prawda?
Mhm.
Tutaj nie ma czegoś takiego jak odchudzanie dziecka, tylko trzeba przejść na zdrowy tryb życia. Tutaj też to było to tym, co pomogło?
Oczywiście, oczywiście, dokładnie tak jak mówisz, zdrowy tryb życia, ale nie tylko dziecka, całej rodziny.
Właśnie.
To nie da się zrobić w ten sposób, że ty moja córeczko, ty mój syneczku masz problem i tobą się zajmujemy, a my jemy co chcemy.
I ty od dzisiaj brokułki, marchewka i papryka, a my cały czas schabowy.
I tak się nie da, tak się nie da. I zgłaszając się do gabinetu dietetyka z dzieckiem, z nastolatkiem, należy mieć tego świadomość, że to jest współpraca. Jeżeli ona ma być trafna, celna, musi faktycznie być podjęta wspólnie.
Mhm.
Wsparcie, o którym Dominika mówi, jest nieocenioną pomocą. Jest wręcz bym powiedziała, że kluczowym aspektem, który musi towarzyszyć temu procesowi.
Mhm.
Ja pamiętam, jak robiliśmy program Kochanie, ratujmy nasze dzieci, to rzeczywiście to była przemiana całej rodziny i to było coś niesamowitego i niezwykłego i zupełnie rzeczywiście inne efekty były wtedy, kiedy cała rodzina wchodziła w te różne zmiany na 100%, a zupełnie inne są, kiedy tylko i wyłącznie dziecko ma to robić, bo to po prostu wtedy się nie udaje.
Mhm. No właśnie, zgadzam się w 100%. A jestem ciekawa, co zaproponowałaś w takim razie Dominice konkretnie?
W pierwszej kolejności.
Jak to wyglądało?
Powiem.
Słodycze?
<laughs> Słuchajcie, właśnie niekoniecznie.
Na bok.
Chodzi o to, aby opracowany plan żywieniowy w przypadek Dominiki był wyjątkowy.
Dlaczego?
No widać na załączonym obrazku, bardzo wyjątkowy.
Dominika w bardzo konkretny sposób powiedziała, co w jadłospisie może jej odpowiadać, co absolutnie jej odpowiadać nie będzie, że jest sporo produktów nielubianych.
Mm.
Nie ukrywając, dla mnie jako dla
Aha.
A.
dietetyka jest w trakcie bilansowania planu żywieniowego taki wywiad, no, można powiedzieć, tym trudniejszym w kontekście opracowania jadłospisu, który dla młodej osoby uczęszczającej do szkoły będzie po pierwsze możliwy do wykonania, po drugie
<laughs>
Właśnie.
będzie takim, który no, wyeliminuje te produkty, których wiemy, że absolutnie mimo szczerych chęci ta osoba nie złapie, a jednocześnie otworzy też troszeczkę na te nowe smaki dzięki fajnym przepisom, dzięki powiedzmy czemuś, co wyjdzie, posmakuje i zrobi, powiedzmy, to otworzy furteczkę do tego ciągu dalszego.
Mhm. Czyli pierwsza rzecz, nie czekajmy, proszę Państwa. Ja wiem, że wszystko można wyczytać dzisiaj w internecie, ale w momencie, kiedy mamy taką trudną sytuację, kiedy ukochana córeczka albo synek rzeczywiście już ma problem, z którym sobie nie radzi, ruszamy do specjalisty, bo jak słychać, to ten specjalista od samego początku ustawia wszystko zawodowo. I to Jest krok pierwszy. Drugi to trochę silnej woli trzeba w sobie mieć. Jak było na początku?
Ja jestem człowiekiem typ zadaniowiec. Mam cel, lecę po to.
Wow.
Naprawdę ciężka praca się opłaca i warto było w tak krótkim czasie się przyłożyć, pilnować, odpuścić wiele rzeczy, ale to się naprawdę opłaca. I to zdrowie, i wygląd, i też się człowiek lepiej czuje.
Ale... Mhm. No właśnie, chciałam się zapytać, jak się czujesz, bo wyglądasz po prostu bosko.
No super się czuję.
Mhm.
Naprawdę, znaczy wtedy to nie jest tak, że byłam grubsza i byłam smutna.
Mhm.
Nie, ja też byłam szczęśliwa
Domyślam się, bo
Aha.
wtedy.
jesteś takim człowiekiem.
Naprawdę i miłość, i akceptacja od rówieśników, od mojej przyjaciółki Izy w szkole, naprawdę wszyscy mi kibicowali. No to było tak wspaniałe, ale też mam świadomość, że niewiele osób ma tyle szczęścia i
Super.
Mhm.
wsparcia. I to jest smutne moim zdaniem.
Mhm.
Mhm.
I tutaj ja pozwolę sobie wtrącić. Uwierzcie, drodzy Państwo, że w momencie, kiedy zgłasza się do gabinetu, niezależnie czy to jest wizyta w gabinecie stacjonarnym, czy jest to wizyta w gabinecie online, rodzic z dzieckiem, który mówi, ty, Zosiu, jesteś taka kluseczka od urodzenia, ty zawsze byłaś pulpecikiem, a ty nie kłam tutaj pani, bo przecież ty jesz te łakocie, tylko powiedz prawdę, bo ty zaraz zaczniesz oszukiwać. Nie można tak, drodzy Państwo, to jest coś, co podcina te małe skrzydełka nieraz na całe życie.
Mm.
To jest coś, co po prostu potrafi zablokować jakiekolwiek możliwości, chęci do procesu redukcji masy ciała. Dominika, jej rodzina, mamusia, która wspaniale uczestniczyła w tym procesie, realizując przerozmaite dania i wspólnie biorąc udział w tej, można powiedzieć, kulinarnej też przygodzie, są fantastycznym przykładem właśnie na to wsparcie. Czasami po prostu takie bezsłowne, po prostu obecnością i po prostu tym, że można, że da się, że ta akceptacja samego siebie jest szalenie istotna.
Mm. Pięknie.
Myślę, że też taki dietetyk jak pani, to jest też klucz. Z takim pozytywnym nastawieniem, z taką energią.
Na wagę złota.
Pozdrawiamy całą rodzinę, która pięknie wspierała, wspomnianą Igę też i wszystkich, i ku inspiracji, naprawdę. Widać.
Poczekaj, Iga to była przyjaciółka?
Tak, przyjaciółka.
Iska.
Iza, a ja Iga, Iza, bo ja jestem Ida, wiesz, jestem Iga, Iza, Ida.
Iska, tak mi się wydało, tak mi się wydawało właśnie. Połączyłaś jedną z drugą, ale wiadomo, o kogo chodzi, do tego dla mamy, dla taty i dla rodzeństwa także wielkie pozdrowienia, bo bez was nie byłoby takiego finału, który jest zachwycający, inspirujący i za to dzięki, dziewczyno.
To jak to ja? Iza. Tak. To prawda. Dzięki serdeczne.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.